Teraz liceum ogólnokształcące na wsi. Taki pomysł udało się przeforsować w podkarpackiej gminie Kamień. Szkoła ma za sobą krótką, bo pięcioletnią historię, ale za to duże doświadczenia, a wśród nich najważniejsze. Pomoc rodzinom, by nie musiały wydawać dużych sum na dojazdy i kształcenie dzieci. To najmłodsi licealiści z gminy Kamień. Tworzą małą, bo 23-osobową klasę. Kolegów mają tylko w jedynej drugiej klasie i jedynej trzeciej. Nie są też podzieleni na humanistów i umysły ścisłe, bo do tego ogólniaka chodzą tylko 62 osoby.
Bardzo mi się podoba, ponieważ klasy są nieliczne i można każdego ucznia potraktować indywidualnie i naprawdę widać, co uczniowie potrafią.
Wątpliwości w wyborze szkoły nie miała też młodzież.
Z jednej strony ze względu na bliski dojazd, bo szkoła jest blisko.
Ponieważ miałem tutaj najbliżej, znam nauczycieli, którzy tu uczą.
Też ze względu na dobrych nauczycieli i uczniów, którzy tutaj chodzili, i wszystkich się zna.
No bo jest blisko, nie trzeba za autobus płacić. No i fajnie tu jest.
Ale o utworzenie samorządowego liceum na wsi gmina musiała stoczyć bój ze starostwem. Udany.
Nasz samorząd, gdzie liczy 7 tysięcy mieszkańców, było tłumaczone, że w takiej małej miejscowości. No i mówiono, że tam tradycje i tak dalej. Pamiętam na dzień dzisiejszy, jak właśnie ksiądz proboszcz wtedy Wójcicki mówi: panie starosto, nigdy nie będzie historii, jeśli nie będzie początku.
Liceum w Kamieniu wyjątkowo więc zamiast pod starostwo podlega pod gminę, choć ten wyższy urząd przekazał mu kompetencje. Subwencję oświatową szkoła dostaje z Ministerstwa Oświaty, a koszty utrzymania i zajęcia dodatkowe pokrywa gmina. Czy jest pan przekonany, że uczeń chodząc do liceum na wsi nic nie traci?
Jestem o tym przekonany. Gdybym nie był, to nie włączyłbym się w tworzenie liceum na wsi. Jeżeli chodzi o kadrę pedagogiczną, mamy wysoko wyspecjalizowaną.
Praktyka pokazała, że utrzymanie tej szkoły to nie problem. Liceum mieści się w wielkim budynku miejscowego zespołu szkół, które i tak utrzymuje gmina. Latem szkoła zarabia, wynajmując miejsca w schronisku turystycznym i udostępniając sportowcom pełnowymiarową halę sportową i kilka boisk. Na Podkarpaciu jest 171 liceów, na wsiach 4. Poza Kamieniem w Chmielniku, Grębowie i Przecławiu.